Siema ludzie, tu Ozdóbka. Tak, ten Ozdóbka. Ten Ozdóbka. Teraz każdy niech sobie pomyśli, co o mnie myśli w tej chwili. Kim jestem dla ciebie? Nie będę ci podpowiadał, sam sobie ocenisz. Powiem wam pewną historię <clears throat> o chłopaku, który miał wszystko. Miałem grupę Bad Boys, tancerzy, najlepszych w Polsce. Dlaczego najlepszych? Bo ja ich uczyłem. Nawet ci, co odchodzili, to też byli najlepsi, mieli swoje grupy, ale to ja ich uczyłem. Nie no, wkręcam was. Wcale tak nie było. Poszedłem do Fame MMA, <clears throat> bo jak Ambra zadzwonił i powiedział, że tam się walka szykuje, to powiedział, padnie to po jednym, po drugim razie. I ja mówię, ni chuja. No i sprzedałem Polakowi kopa. Przepraszam, na tym pieniążki zarobiłem, bo poszedł zakład, czy ktoś zrobi dymy, postawili na mnie, wygrałem. <clears throat> Jak to mówi Adbuster, jestem bajkopisarzem. Dlatego po walce z Adbusterem, ta walka też była ustawiana. Wiesz, Adbuster dobrze o tym. Ambro też wiesz, jak jest. A w ogóle mam numer do blondyny z Fame House'u. Chciał opowiedzieć historię, co tam się działo. Tak na marginesie. <clears throat> I 2 lata temu, jak mi wszyscy kazali wypierdalać, wszyscy. Wszyscy. Ofiara księdza pedofila, ofiara celebryty pedofila. Co tu się dzieje? Sami pedofile. Posłuchajcie, 2 lata temu, jak mi kazali wypierdalać, miałem sporo kasy wtedy odłożone. Pozamykałem wszystkie firmy, wszystko i pojechałem sobie w świat ze swoimi szczurami. Jeździłem po różnych miejscach, zwiedzałem po hotelach, bawiłem się. Nagrywałem różne jakieś tam filmiki i robiłem tą swoją grę. Grę. Chciałem zobaczyć, jak mnie ludzie odbiorą. Może to jest frajerstwo, bo chciałem zobaczyć, jak mnie odbiorą przyjaciele, moi najbliżsi, jeżeli na przykład bym popadł w depresję. Na początku dawałem depresję. To było frajerstwo, przyznaję się. Bez bicia. Ale później, gdy rozdałem wszystkie pieniądze, gdy pieniądze się skończyły, bo skończyły się, po prostu porozdawałem, przepierdoliłem, nieważne, zniknęły pieniądze. I zacząłem ludzi prosić o pomoc, wszyscy zaczęli się odwracać. Tak jakby to, że nie miałem kasy, zaczęli mi odpychać.
I moja gra przerodziła się w życie. Jak mi skręcili kręgosłup 9 stycznia 2019, nie mogłem chodzić i prosiłem ludzi o pomoc. Wiecie, że wszyscy się odwrócili? Wszyscy. <clears throat> Dzisiaj jest 23, kończę tą swoją grę. Można powiedzieć, że dałem radę. Dlaczego? Bo gdy spadłem na dno, bo tak było, naprawdę, już leżałem, mówię, kurwa, nie chce mi się żyć, co za pojebany świat. Wtedy się okazało, że naprawdę pojawiły się takie anioły. Ale nie kurde anioły, kruki czy coś tam. Tylko ludzie, którzy znali mnie wcześniej wiedzieli, jaki jestem. Podali mi dłoń, przyszli do mnie, pogadali. Mówią, Dawid, to jest gra. Wszystko zacznie od nowa. Kręgosłup już naprawiony. Masz pieniądze. Masz dom. Masz przyjaciół nowych, prawdziwych. Takich Max, wiesz, o co chodzi. Taki mój brat i cała ekipa. A ludzie, którzy w 2018 mówili, że mnie kochają, że są moimi przyjaciółmi, że oddaliby życie za mnie i się ode mnie odwrócili, ja nie mam do was nienawiści. Tylko po prostu pamiętajcie, że w moim życiu już was nie ma. Nie ma. Znikacie. Wszyscy coś odwrócili. Mamo, pamiętaj, kocham cię. Byłaś do końca, ale tobie powiedziałem, że to gra, więc miałeś ułatwioną sytuację, a wszyscy inni chuj na mnie wyłożyli. No to wszystko gra, zabawa, Ozdóbka wrócił.